Do siebie przy tym, przy hotelu, a Marysia ma coś niebieskiego na ulicy. No bo jest szum tu, jest, no fajnie, no w telewizji, puść TV, to telewizja. No puść telewizja i bezpośrednia transmisja. No, na razie, no hej.
U nas richtig piyknie jest.
Glory, glory, alleluja. Glory, glory, alleluja. Glory, glory, alleluja. U nas richtig piyknie jest. Glory, glory, alleluja. Glory, glory, alleluja. Glory, glory, alleluja. U nas richtig piyknie jest.
Rybnik roztōmajte mŏ dzielnice, ale nōm najbliższe naszymu sercu sōm nasze piykne, stare Orzepowice. Piyrsi ludzie tukej przybyli przeszło siedym wiekōw tymu, coby w czŏrnyj ślōnskij ziymi kopać sōl, kerŏ nadŏwŏ smak życiu ludzkimu. Stōnd tyż nazwa tyj ôsady ôd dawnych solnych żup sie wywodzi, a i do dzisiejszego dnia niykerym naszym starkōm Ôrzupowice gŏdać wychodzi.
Inksze tyż cudactwa i dziwy tukej tyż mōmy, co sie kaj indzij normalnie niy zdarzajōm. Dejmy na to, z takij ôrzepowickij gōrki Baranowiec take wody wypływajōm, kere nawet w nojsroższy mrōz nigdy niy zamarzajōm.
Skuli tego tyż baranka Bożego w naszym herbie mōmy. I ônymu tyż za te nasze piykne Orzepowice, za ta nasza małŏ ôjczyzna hołdy wdziynczności przi kożdym rzykaniu skłŏdōmy.
Niy tak dŏwno tymu ôrzepowianie wystawili se piykny kościōł pod wezwaniym świyntego Floriana, patrōna strażakōw, kerych ôrzepowskŏ ôchotniczŏ drużyna je w cołkim Rybniku znanŏ.
Skowronką każe śpiewać głośno.
Pierwsze kwiaty w ogródku tańczą razem z wiosną.
Krokusy, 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 liliowe Krokusy, białe i różowe, krokusy, krokusy, tańczą na rabatkach, krokusy, krokusy, krokusów gromadka.
Zachwycają tulipany, storczyki, narcyzy, żonkile, a i róże czerwone. A nasze rzyki, Ruda i Nacyna, co przez Orzepowice przepływajōm i chociŏż jeszcze niy rŏz ô sobie swojim niypiyknym wōniym znać dŏwajōm, dziynki naszyj oczyszczalni ściekōw corŏz czyściejsze wody do nich trafiajōm.
No tak i fajnie, i wesoło nōm sie tukej żyje. Dziecka sie uczōm, rodzice pracujōm, a nasze zuchy to naszŏ drużyna piłkarskŏ solidnie trynujōm. I co dej Boże, kiedyś w przyszłości w Ekstralidze wystartujōm.
Późna elektrownia była razem, nie?
W naszych Orzepowicach bardzo piyknie jest. W naszych Orzepowicach richtig fajnie jest. W naszych Orzepowicach bardzo piyknie jest. U nas richtig piyknie jest. Glory, glory, alleluja. Glory, glory, alleluja. Glory, glory, alleluja. U nas richtig piyknie jest.